Pierwszy raz idę do centrum stomatologicznego z uśmiechem i wcale nie dlatego, że idę z obstawą kamery i operatora, a także jestem w pięknych górach, ale przede wszystkim dlatego, że wiem, że wchodząc na zabieg do Centrum Implantologii Ortodoncji Adrianny Badory, wyjdę stąd także z uśmiechem, bez stresu, bez bólu, bez strachu. Nie wierzycie? Zobaczcie.
Jesteśmy w Centrum Implantologii i Ortodoncji w Brennej, czyli w moim gabinecie stomatologicznym. Wykonujemy tutaj oprócz standardowego leczenia stomatologicznego kompleksowe leczenia obejmujące chirurgię, protetykę, ortodoncję, periodontologię, wszystkie dziedziny stomatologii. Pacjenci często są zaskoczeni, że wszystko można wykonać w jednym miejscu, nie są odsyłani do innych lekarzy. Całe kompleksowe leczenie opracowujemy i wykonujemy tutaj. Również dysponujemy tomografią komputerową i rentgenodiagnostyką na najwyższym poziomie, także pacjent jest w jednym miejscu zdiagnozowany i przeprowadzone jest całe leczenie stomatologiczne. Na początku wykonaliśmy zdjęcie pantomograficzne, jak również tomografię. Na zdjęciu pantomograficznym wygląda, że wszystkie zęby mają się dobrze. Jednemu zębowi chciałabym się przyjrzeć z bliska. Otwórzmy tomografię. Na tomografii widzimy dokładnie, jaki jest stan zęba, widzimy jego wszystkie kanały w każdym możliwym przekroju. Wchodząc do nas, pacjent może czuć się całkowicie komfortowo i bezpiecznie ze względu na znieczulenie, które podajemy do każdej możliwej procedury, a także wykonywanie zabiegów sedacji. Dzięki temu pacjenci mogą sobie wizytę przespać. Wizyta może być bardzo długa, a pacjentowi wydaje się, że wizyta była krótka i możemy w tym czasie wykonać całe leczenie stomatologiczne, a pacjent jest zawsze zadowolony, ponieważ cały czas spał na fotelu. Dodatkowo dysponujemy laserem biostymulacyjnym, który stosujemy zwykle do wizyt chirurgicznych i wszelkich wizyt, po których pacjent mógłby mieć jakieś dolegliwości. Laser powoduje zmniejszenie stanu zapalnego, obrzęku, bólu i wpływa w bardzo korzystny sposób na komfort pacjenta po wyjściu z gabinetu. Zabieg polega na naświetleniu miejsca pozabiegowego promieniowaniem podczerwonym, które wykazuje bardzo silne działanie regeneracyjne na tkanki, przyspiesza proces gojenia i powoduje, że nie boli. Nie będzie Pani niczego odczuwała, co najwyżej bardzo delikatne ciepło. Zastępując tradycyjny wycisk skanowaniem skanerem wewnątrzustnym, możemy wykonać wycisk u pacjenta, który na przykład ma duży odruch wymiotny. Skanowanie przebiega całkowicie bezdotykowo. Jest to urządzenie elektroniczne, którego obraz jest bardzo dokładny.
Postanowiłam, że trzeba poprawić jakość swojego uśmiechu.
Trafiłam do pani doktor z polecenia w zasadzie.
Na początku wykonujemy pacjentowi symulację, jakby wyglądał w swoim nowym uśmiechu. Nie tylko symulację komputerową, ale również symulację w jego własnych ustach. Można się zobaczyć jeszcze przed podjęciem leczenia, można ocenić, jakby nam się podobał efekt estetyczny, można nanieść swoje zmiany. Jeżeli pacjentowi podoba się to, co zaprojektowaliśmy dla niego i to, co mu pokazaliśmy w jego własnych ustach, wtedy dopiero przystępujemy do działania.
Moja przygoda trwała dosyć długo, ponieważ to leczenie ortodontyczne było dosyć wymagające. Efekty są zadowalające i ja zawsze będę pani doktor bardzo wdzięczna.
Pacjenci przyjeżdżają do nas z daleka w celu przeprowadzenia profesjonalnej metamorfozy swojego uśmiechu. Na co dzień wykonujemy licówki, implanty, stomatologię estetyczną, która jest oczywiście poprzedzona bardzo dokładnym planowaniem. Dzieci na początek przyzwyczajają się na wizycie adaptacyjnej do tego, czym jest wizyta u dentysty, do tego, jak wygląda fotel stomatologiczny, do tego, że ktoś może coś wykonywać w ich ustach. Zdecydowanie preferujemy, jeżeli przychodzą dzieci na pierwszą wizytę bez żadnych dolegliwości, tylko po to, żeby się zapoznać z gabinetem. Poświeciłyśmy sobie na zęby. No widzisz? Taką magię się robi we własnych ząbkach. Ale wybił. A dwa ząbki z tyłu mi też pokażesz? Tak. O, tam już jest daleko. Masz nawet piątki mleczne. Przybijesz pionę? Brawo! To tutaj masz w prezencie jeszcze od nas szczoteczkę, taką specjalną dla małych dzieci.
Muszę podkreślić to, że pacjenci tutaj zawsze wychodzą zadowoleni. Obserwowałam to uważnie, siedząc nieraz w poczekalni. Zachwyciło mnie to, że pani doktor zawsze z uśmiechem, z zadowoleniem tutaj, ze satysfakcją właściwie ze swojej pracy.
Kiedy kieruję pacjenta na określony zabieg, zawsze kieruję go do lekarza, który właśnie lubi zajmować się tą dziedziną stomatologii. Dziewczyny wykonują świetne licówki porcelanowe, bardzo ładnie przyjmują dzieci. Łukasz uwielbia chirurgię, ja robię ortodoncję i implantologię.